Dzień dobry, Przemysław Śmiałkowski, zapraszam na podcast Pracodawca Godny Zaufania. Naszym dzisiejszym gościem jest pan Rafał Szmytke, prezes Polskiej Organizacji Turystycznej, którego zapytamy między innymi o to, jak wykorzystywać największe turystyczne atuty Polski do promocji naszego kraju, jak promować Polskę oraz w jakich kierunkach strategia promocji Polski przyniosła szczególnie dobre rezultaty.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, jakie są największe atuty Polski turystyczne?
No i tutaj pana zaskoczę. Największym atutem Polski, który, który w corocznych badaniach nam, mówiąc tak nieładnie, wychodzi, to są Polacy.
Mhm.
Spodziewalibyśmy się, że odpowiedź tych respondentów będzie wskazująca, nie wiem, na Wawel, na, na Gdańsk, na polskie Mazury, wspaniałe możliwości do uprawiania turystyki aktywnej. To wszystko jest ważne, potrzebne do de facto turystyki, ale okazuje się, że ci, którzy przyjeżdżają do Polski, największą, największe na nich wrażenie robi, co ma później swoje odzwierciedlenie właśnie we wspomnianych ankietach, robią Polacy. Polacy ze swoją gościnnością, ze swoją otwartością, ze swoimi bardzo ciekawymi jakby historiami, a przede wszystkim tym, że są w stanie zaciekawić każdego gościa, który, który ich odwiedza i spowodować, że te przyjazdy są wielokrotne. To znaczy, że turysta, który przyjeżdża do Polski po raz pierwszy, najczęściej jest to jego pierwszy, ale nie ostatni przyjazd, najczęściej te wyjazdy później realizuje ze swoimi rodzinami, czy z przyjaciółmi, czy też rozwija się cały sektor, jakże ważny dla nas, turystyki biznesowej.
Jak promować Polskę w, jako, jako kraj atrakcyjny dla turystów? Pytam w tym kontekście, czy, czy bardziej powinniśmy podkreślać historię i tradycję, czy jednak kłaść na, na, na nacisk na nowoczesność? No właśnie, czy może, nie wiem, niskie ceny i dobre jedzenie? Które z tych, tych jakby narracji powinny być...
No to jest, znaczy, trudne pytanie. To jest zagadnienie, nad którym, że tak powiem, pochylamy się permanentnie, gdyż te mody, te, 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 te elementy wpływające na decyzję o wyborze danej destynacji się zmieniają. Na przestrzeni chociażby ostatnich kilkunastu lat to uległo, uległo zmianie. W związku z tym, jeżeli chodzi o turystów i dotarcie do, do, do tych turystów, musimy docierać do nich, przygotowując bardzo precyzyjny przekaz pod każdego z nich. My takie jako Narodowa Organizacja Turystyczna badania prowadzimy na kilkunastu rynków, zresztą mamy na piętnastu rynkach swoje ośrodki zagraniczne, dzięki czemu mamy bezpośrednią możliwość bycia na tych rynkach, wczuwania się w te nastroje, zainteresowania. W związku z tym powiem zupełnie szczerze, nic nie zastąpi posiadania własnego przedstawicielstwa w kraju, żadna agencja, którą możemy wynająć, czy nawet kupowanie badań, bo jednak jest to niezwykle trudne, jak trafić, aby dany kraj, dany region stał się modny. Podam przykład, bo myślę, że to jest najlepsze. Rok do roku, rok dwudziesty drugi do dwudziestego trzeciego mamy sto procent, a dokładnie dziewięćdziesiąt sześć bodajże cztery wzrostu przyjazdów Czechów do Polski. To <laughs> właśnie nas może zaskoczyć i dlatego o tym chcę powiedzieć, bo tak jak te wzrosty są kilku, kilkunastoprocentowe, no to jest to jakby, powiedziałbym, naturalne do wytłumaczenia. Taki skok rok do roku, bo tutaj rozmawiamy o, o bardzo krótkim okresie czasu, zawsze zastanawia i warto się nad tym pochylić. Oczywiście na te przyjazdy zwielokrotnione miały miejsce, znaczy miały wpływ, miały wpływ kilka czynników, od takich pragmatycznych typu po stronie czeskiej i po polskiej jakby zamknięty proces budowania bardzo dobrego połączenia drogowego, a więc autostrady, która z Czech można w tej chwili nad polskie morze dojechać w okolicach sześciu godzin. Dwa, fakt tego, że wprowadzono euro swego czasu w Chorwacji, gdzie to właśnie Chorwację najczęściej Czesi odwiedzali. Kolejna rzecz, zwiększone na pewno aktywności zarówno regionów Polski, jak i Polskiej Organizacji Turystycznej, otwarcie w dwudziestym drugim roku przedstawicielstwa na rynku czeskim, a więc też wzmocnione działania promocyjne, dotarcie do, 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 do mediów czeskich mocniejsze niż w latach poprzednich i zaproszenie do Polski wielu czeskich turoperatorów, plus szeroko zakrojona kampania. Ale to jakby pokazuje, że w odpowiedni, jak się złoży kilka czynników, jest koordynacja i trafi się w ten odpowiedni moment, udało się, mówiąc tak <laughs> wprost, przekierować ruch Czechów do Polski. Nawet takie artykuły się pojawiły w czeskiej pras-, prasie, Polska drugą Chorwacją dla Czechów. Tak.
Czy jak rozumiem, jest to też przykład Państwa działań takich bezpośrednich, prawda?
Tak, jest to przykład naszych działań i można powiedzieć, że taki, powiedziałbym, study case, gdzie rzeczywiście otworzyliśmy ośrodek, zwiększyliśmy działania promocyjne. Nastąpiło to w momencie też dobrym, jeżeli chodzi o zamknięcie budów po stronie czeskiej i polskiej, jeżeli chodzi o połączenie samochodowe. I nasz Bałtyk stał się niezwykle popularny.
<laughs> Drugim Adriatykiem.
Drugim Adriatykiem, Polska drugą Chorwacją. Bardzo fajny przykład do tego, do przeanalizowania, bo ciężko jest złapać takie przykłady w, w większym zakresie. W związku z tym tutaj, jak w soczewce widać, że mądra promocja skorelowana z kwestiami komunikacyjnymi, bo one w turystyce odgrywają bardzo istotną rolę, przynosi efekt.
A jakie jeszcze, powiedzmy, działania Państwo planujecie tak w takim, no, prawda, horyzoncie czasowym, no powiedzmy roku, dwóch, trzech, czy, czy, czy powiedzmy właśnie ta polska prezydencja tu będzie miała jakiś wpływ na to?
Z najbliższych wydarzeń, które, które są takimi spinaczami, jak to mówimy, to oczywiście polska prezydencja, która będzie miała miejsce za kilka miesięcy i to będzie czas wzmożonych działań we współpracy z dużą ilością innych agencji czy, czy ministerstw, bo tutaj akurat polska prezydencja jest działanie, że tak powiem, ogólnopaństwowe. Podobnym wyzwaniem na rok przyszły i rzeczą, nad którą się w tej chwili skupiamy, to jest wystawa światowa Expo dwa tysiące dwadzieścia pięć w Osace. Dobrze się składa, że w Japonii mamy swój ośrodek, dlatego pewne działania będzie nam łatwiej skoordynować już tam na miejscu, bo nie ukrywam, że akurat Expo w tak odległym i stosunkowo trudnym kraju jest dużym wyzwaniem. Dlatego cieszę się, że, że mamy troszeczkę łatwiej, ale też dzięki temu nasi partnerzy też będą korzystali z, z, z tego naszego ośrodka. Planujemy tu wspólnie, chociażby kilka dni temu podjęliśmy decyzję z Akademią Wychowania Fizycznego w Warszawie o wspólnej współorganizacji tygodnia sportowo-turystycznego podczas, podczas Expo. A wspólnie z, ze wszystkimi regionalnymi organizacjami będziemy też jakby wypełniali ten przyszły nasz pawilon ofertą turystyczną Polski, ofertą, promocją. Chcemy ją oczywiście przygotować w sposób, jak zresztą za każdym razem, no niestandardowy, niekonwencjonalny, tak aby przebić się wśród tak bardzo konkurencyjnego miejsca, jakim jest Expo, bo jednak tam każdy z krajów, który przyjeżdża, ma takie samo zadanie jak, jak, jak i my, a więc wypromować swoją gospodarkę, kulturę, turystykę wśród nie tylko Japonii, ale tak naprawdę całego świata. Także to są dwa takie wydarzenia, które będą miały miejsce w roku przyszłym. My korzystamy też z takich kotwic tak zwanych medialnych, a więc w każdym kolejnym roku z wyprzedzeniem przeważnie dwuletnim planujemy pewne działania tak, aby mieć powód do zaproszenia do Polski. Dlatego też szalenie ważne dla nas są różnego rodzaju duże wydarzenia o zasięgu międzynarodowym, zarówno sportowe, jak i kulturalne. Mieliśmy wielką przyjemność te kilkanaście już lat temu być odpowiedzialnym za promocję przy Euro dwa tysiące dwanaście i bardzo się cieszę, bo to kolejny taki study case, gdzie patrząc, jaki mieliśmy i badając ten wizerunek przed Euro dwa tysiące dwunastym i jaki jest, jest, bo de facto jest po Euro dwa tysiące dwanaście, w tym jak ta rozpoznawalność i nawet ku naszemu wtedy zaskoczeniu już w następnym roku, w dwa tysiące trzynastym, mieliśmy odnotowane zwiększone przyjazdy z krajów, które brały udział w Euro i kibice, którzy tu przyjeżdżali. My sądziliśmy, że ten efekt będzie troszeczkę bardziej odłożony w czasie.
Ale ten efekt mamy do dziś. To było największe z punktu widzenia promocji turystycznej wydarzenie, które w sposób zasadniczy zmieniło postrzeganie Polski. Już oczywiście dołożę ten aspekt, bo też pamiętajmy, że podobnie jak w przypadku Czech, położyliśmy nacisk na komunikację, bo ona była wymogiem do tego, żeby to euro się u nas odbyło. Baza hotelowa również była wymogiem i tak dalej. W związku z tym to za każdym razem temu szczęściu przysłowiowemu <laughs> zawsze trzeba pomóc. I to ta, ta prawda bywa bardzo taka często oczywista, że te czynniki muszą zadziałać, aby nagle okazywało się, że mamy nie, nie liniowo, a skokowo zwiększone zainteresowanie i później przyjazdy i wpływy de facto, bo pamiętajmy, że turystyka to bardzo ważna gałąź eksportu polskiego.
Gospodarki, oczywiście. To jeszcze ostatnie, ostatnie pytanie. Jeżeli chodzi właśnie o tą koordynację działań, to też dzisiaj się na, na, podczas debaty po, po, to pytanie pojawiło. E, Właśnie, co, co dla nas byłoby lepsze? Czy taka raczej luźna koordynacja działań realizowanych przez, e, przez wszystkie organizacje, urzędy, prawda, ministerstwa, które są odpowiedzialne za, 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 za tą, tą sferę związaną z turystyką, czy też jednak, nie wiem, może na wzór Japonii czy, czy Korei, gdzie istnieją takie, prawda, podmioty, które silnie odpowiadają za markę danego kraju, u nas też powinna powstać taka ścisła i jasna koordynacja, jak pan to ocenia?
Znaczy ja powiem tak, patrząc przez ten już dłuższy czas, jak mam wielką przyjemność tematem promocji się zajmować, promocji turystycznej, ale też patrząc na to, jak ważna jest marka narodowa przy sprzedawaniu czegokolwiek. No, my się zajmujemy tutaj, tak nazwę nieładnie, sprzedawaniem Polski turystycznej, ale mówię tu o całej polskiej gospodarce, o, o zarówno towarach, jak i usługach, gdzie marka, brand narodowy kraju odgrywa coraz większą i silniejszą rolę. W związku z tym ja jestem zwolennikiem takiego rozwiązania, żeby no jednak dobrze usytuowanym miejscu, jeżeli chodzi, bo jednak pamiętajmy, że większość środków na promocję, budowanie marki polskiej jest w administracji publicznej, zarówno od poziomu tam lokalnego, regionalnego, ale większość generalnie na poziomie centralnym. Instytucje, które zajmują się promocją polskiej gospodarki szeroko pojętej, jest ich kilka, czy nawet kilkanaście. Bardzo ważna rola polskiej dyplomacji publicznej, a więc Ministerstwa Spraw Zagranicznych, a więc albo w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, albo w Ministerstwie Spraw Zagranicznych powinna być taka, takie ciało. Ono, tak jak powiedziałem podczas debaty, funkcjonowało i funkcjonuje, ale uważam, że jego siła, rola i poziom powinien być jakby wyższy i mocniejszy.
I na tym etapie i na tym poziomie powinna być właśnie koordynacja, bo z drugiej strony zbudowanie jednej centralnej instytucji, do której uproszczę, ale przelano by środki z tych wszystkich, które w tej chwili odpowiadają i tam stworzono by ogólną promocję, nie zda egzaminu. Z tego powodu, że każdy z obszarów jest stosunkowo specyficzny. Do innego klienta mówimy innym językiem, gdy promujemy turystykę, innym, gdy chcemy sprzedać przemysł ciężki w Polsce, czy, czy węgiel, czy zbrojenia. Inne obszary, jeżeli chodzi o media i kanały, kanały dotarcia. Ale niewątpliwie nam potrzeba takiej koordynacji na poziomie centralnym, przysłowiowej księgi znaku Polska.
Zadanie publiczne Rozwój misyjny i instytucjonalny Fundacji imienia X B W Ignacego Krasickiego jest sfinansowane ze środków Narodowego Instytutu Wolności Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach Rządowego Programu Rozwoju Organizacji Obywatelskich na lata dwa tysiące osiemnaście do dwa tysiące trzydzieści.